Life with Atlas was nothing like the Marines, but I wasn't complaining.
With lives hanging in the balance, Atlas forces moved in swiftly to rescue the hostages.
God damn it, Gideon. I didn't know you were a movie star.
No trochę tych subów jest, zwierzak.
I know it's probably the first time your backwoods hillbilly ass has seen someone with a full set of teeth, but don't get carried away.
Well, that's funny, because that's what your mom... Oh. Did you see that shit?
<laughs> Nie wiedziałem o tym.
Bad, right?
Wycięli tą najlepszą scenę z poprzedniego odcinka i ją oglądają w kółko.
K V A's getting better every day.
<laughs>
Whatever happened to that guy we pulled out of the Grand Canyon, huh?
Ja pierdzielę.
I almost took that one on. It's fine by me.
To są zalety przechodzenia kampanii na żywo z widzami.
Ass, man. Fucking badass.
As you were, son. As you were.
Is there uh, something we can help you with, sir?
Zaś łechta, by uśpić czujność. Klasyka.
Well, a glass would be a start.
Frank Underwood.
I'll get you one better. Gather round, gents.
A to z przyjemnością. Dobry balantajsik. Zawsze na propsie.
There's an old military saying. You treat your men like you would your own beloved sons, and they'll follow you into the deepest valley.
Dokładnie tak, dlatego
I lost my son,
tylu tarczowników w Polsce egzystuje.
but it taught me the importance of seizing the moment, of saying what needs to be said when you have the chance. You gentlemen did a hell of a job out there. Lagos has opened up fantastic opportunities for Atlas.
Nie no, myślę, że w kwestii animacji twarzy L A Noire niższy, a tutaj
And for that, I'm grateful. To you, gentlemen.
It felt good to celebrate.
<laughs> zawsze zajebiście.
But Gideon was right. We just got lucky. And the K V A was getting better and thinking bigger every day.
Ups. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, cześć czołem, boom, headshot. Klasyczną rozpierduchą z populistyczną podpuchą. Patryk Rojewski, Roj-Playing Games. Advanced Warfare Call of Duty. Kolejna, czwarta już misja wchodząca w skład wesołej kampanii Ludzi Demolka.
Atlas Power, czyli kryptoreklama zaprawy murarskiej, <laughs> której twarzą jest Kevin sam w Nowych Stanach. A przed nami misja kryptonim Rozszczepienie. Mamy wzmocniony skok, sonar, stymulator i fapogenne implanty.
People of the world, you have hidden behind the protection of technology. Technology is a cancer. I am here to liberate you from this cancer. The world must be reset to its natural state.
Wystarczy celnie rzucony granat E M P.
I am Hades, and I am your savior.
A jestem Thanatos, śmieciu, kurwa, i dopiero pożałujesz kontaktu ze mną.
We have a visual on enemy packs in the northern laydown yard. Alpha has engaged multiple targets at G R G grid Kilo four niner.
Generalnie pyta mnie o odpowiedź do krzyżówki. Nie było przetłumaczone.
Everyone seeing this? All right. We have actionable intel that the K V A is trying to trigger a meltdown in the reactor building.
To się nazywa makieta do Warhammera.
We're inserting in the south courtyard, and we'll push north. This shit ends in the control room. Get in position.
Na pieska czy misjonarz?
Disengaging stealth.
Zajebiście.
Understand we are operating under a restricted R O E, over.
Ktoś uwolnił wiele orek dzisiaj. Wiele orek. Zaorane będzie dzisiaj.
We are free to process. Gonna be a good one, Mitch.
<laughs> Kurwa, jaki desant czołgów mamutów.
Just like Korea. More radiation.
To jest Command Conquer. Miała być gra F P P Command Conquer. Nie mylić oczywiście z Renegade.
Two four, we've got a SAM launch at our twelve o'clock, over.
Ale projekt skasowano. Szkoda.
Contact, contact!
What the fuck?
Deploying swarm counter, over.
Widzieliście to?
Range two three, we're hit! We're hit!
Co tu się kur...
Two four is down.
Reaktor się przegrzeje, będziemy mieć drugi Czarnobyl.
Two four is down. Two five, break position and provide support for Alpha, over. Copy that, two three. We've got hostiles in our L Z, copy.
Roger. Bravo, clear out those rooftops.
Jep, ten już otworzył ogień, kurwa, nie wytrzymał.
Mitchell, hit those tangos on the roof.
Co będę gorszy. Tangos on the roof. Second one. And the third one. Reloading, cover me. Okej, priorytet. Rakietnice. Jasna cholera.
Good effect on target.
Elegancko.
L Z is clear.
Clear.
We are in position, Bravo.
Linka zjazdowa, kochani. Wesoła tyrolka.
Deploy your line.
Yeah. Łoż ty w życiu!
Deploying. Oh.
Gdzie mam tym pierdolnąć? Tam se pierdolnę.
Mitchell, deploy your zip line.
Spoko, ale kajtalinka może tu? No, chciałem tak mniej liniowo.
Alpha, we have flag coming in at your three o'clock.
Welcome to the party, Bravo!
Rally up.
Welcome to the party!
Looks like Alpha's knee deep. We'll push forward with them to the target building.
Nie, Smith! Melduj! Smith, dlaczego tak się ludziom późno wyświetlasz?
Yes, sir. Move out. One, two, three.
Tarcza!
Kurwa, zajebiście.
Activate boost jump.
Dobra. Zrobimy to inaczej. Tam jest ekipa, tam jest ekipa, mam jakiegoś... Dobra, Kaj są.
M T operator Zulu is down.
Daleko. Hedzik.
Zulu is down.
Pięknie, na ślizgu. Like a pro.
That M T is still functional. Then someone get their ass on it.
Za bardzo się wysunąłem. Taktyczny odwrót. Tak lepiej. Tango. Another tango. <laughs> Kurwa! Mało inteligentny granacik. Może temu pójdzie lepiej.
twenty plus footloaders inbound from the northwest.
Dobra.
Keep pushing forward.
Pushingujemy, pushingujemy, jest dobrze. To błyskawiczne przeładowanie naprawdę jako ulepszenie. Fajna sprawa. A, to jest moja... A, tu mam ten laser z dupy. Okej. Where's tango? Nie ma zwolnionego!
Prophet, the K V A just rolled the Titan in the middle of the damn courtyard.
Kurwa.
Copy that, Bravo. We've got eyes on a launcher near your position.
Mitchell, grab that launcher and take down that Titan.
Nie ma sprawy. Jedziemy. Ja pierdo!
Bastard got trophy system.
Zajebiste!
Hit it again.
Ale już nie mam rakiet, kurwa.
We have eyes on an ammo crate.
Dobra. Amunicja. Carter!
There's an ammo crate on the eastern side of the street.
Wiem, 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 na co ja robię.
Hit the Titan with the launcher.
Dawaj, dawaj. No kurna! Dobra, mamy ammo. Jedziemy, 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 jedziemy.
Take out the Titan with the launcher, Mitchell.
Wiem, wiem. Kurde, mol się trzyma gnój. Chyba padł, chyba padł. Tango is down!
Good job, Mitchell.
Bravo team, be advised. K V A technicians have overridden the security protocol and are attempting to trigger a critical event.
Elegancko.
We have no time.
Copy that, Prophet. We're inbound. We got a leg into the control building.
Zajebiście.
Let's move.
Move, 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 move!
Jebut! Kurwa, Gideon jest mega kozakiem. Chcę być jak Gideon.
It's out for civilians.
Chcę być jak Gideon. Gideon, pożycz czapkę, by miał charyzma plus dziesięć. Patrz, jak się popisuje przed tobą.
Access to the lower floors through the elevator.
Bądźmy najlepszymi przyjaciółmi. Gideon. High five!
Let's get these doors open.
Gideon, high five! I'm your best friend! Gideon, why do you want to play with me, Gideon? You are so awesome!
Time. Let's go.
Kurwa, najpierw ty się urodziłeś, a potem wymyślili stwierdzenie awesome. Zaczekaj na mnie!
Clear. This way.
Tak, nie żyje.
Bravo, reactor core temperature is climbing.
Ewidentnie był tutaj rok i znów zniszczył wszystkich swoją serdeczną flaszką.
Indicators are below normal range but holding.
We can still make it.
Minus dziesięć do percepcji. Perimeter saved. Ready to acknowledged. Following towards.
Poor bastards. Didn't stand a chance.
Keep moving.
Ewidentnie maczał tutaj palce projektant serii Alien, jak i Doom. Please proceed.
Junction.
Head right, through the reactor room.
Stay together.
Wezmę taktyczną broń idealną na bliskie dystanse. Nie. Gideon, be my friend. Friendship is magic, kurwa. Carter? Byłeś fajnym prezydentem, stary. Bez kitu. Czyli już rozumiem, że jesteś Carter Junior. O! Idealna broń na małe i średnie dystanse. <laughs> Ciki, ciki, skurwysyny. Dokładnie.
Contact!
Kontakt! Kurwa, a gdzie jest wtyczka?
Bravo, get through the reactor area as quickly as possible.
Tango's on the balcony! Slaughter!
Tylko ja mam wrażenie, że są naprowadzane, kurwa, granaty. Dobra, taktyczny reload. Pięk... Kurwa, barierka! Przed granatem go uchroniła. Ładnie, ładnie. Dwa. Dwa hity. Pięknie. Pięk... Kurde, tak ładnie wślizg tu w mordkę. I co? Go, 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 kurwa.
Bravo, get through the reactor area as quickly as possible.
Dobra. Dobra, to tak słabo jest naprowadzane. Jep, jep. To chyba zależy, ile ich tego wystrzelę, nie? Chyba jakoś idzie.
Dobra. Dobra, emiter. Co ja rucho? Ja pierdolę, jaki mają armor. Double kill. Joker! Co z tego, że zdjąłem ci dziesięciu spell? Joker, tyły, kurwa, kaj ty masz gały. Gideon! Strzela też ich opierdala. Kurwa, to jest ładna rzeź, wam powiem. Ładnie. Blake, linia strzału widzę, twoja ulubiona pozycja.
You're three hundred meters from the control room.
Okej. Acknowledged. Wow, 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 wow. Zajebiście, tutaj tak strzelę, jest tak dojebany feeling. Drony, drony, kurwa! Eat this, bitch. <laughs> Granat kontra dron, zajebiście. Panowie, serdeczne dwa granaty. Dobrze? Dlaczego nie mam zwolnionego? Ja pierdzielę, tak by się przydało. Joker, kurwa, poudzielaj się trochę w tej grze, serio. Nie obrażę się. Kurwa, się zajebiście strzela, to jest po prostu niesamowite, ej. Może dzięki tym upgrade'om między misjami, bo to kurczę też poprawna jakość. Jakość zabawy. Ładnie. Mamy to? Mam nadzieję. Yeah. Gideon, wrócimy do tematu przyjaźni, proszę.
Prophet, we're at the cargo.
Mam wrażenie, że ignorujesz.
Floor to the main level.
Mitchell, hit the switch.
Dobra, jak stoimy z amunicją? Kill the switch. Byle gdzie, zawsze wchodzi.
Want to cover?
Copy that.
Fucking hell.
Mitchell, use your assault drone.
Dobra.
Exit's on the upper walkway.
Dobra.
What? Upper walkway, move! I can't hear a goddamn thing!
Co, naciskam, naciskam N, kurwa. What the f... Leć! Ja pierdolę, zajebiście.
Keep moving, we're almost there!
Ale tu jest korba. Kurwa, zawsze chciałem mieć
Bravo, output just spiked.
drona z GoPro, a tu proszę bardzo. Dystrybutor gratisowo dodał L K M-a. Kurwa, no to sorko, ale na multi jest troszeczkę inaczej ze sterowaniem zaś. Kurwa, to się nazywa dron na paintball z rojem. Poczyszczone, poczyszczone. Klasycznie niebiescy, pompatyczni Amerykanie, turbo pseudopatrioci oraz czerwoni, ci źli najprawdopodobniej Rosjanie. Dobra. To lubię. Przynajmniej wiadomo, who's bad and who's good. Ale ty biegnij, hopej. Ale nachacharzyłem. Spędzę trzy lata u spowiedzi. Gideon nie chce być monotematyczny.
Control room, dead ahead.
There it is!
Ej, czy on się przed chwilą odwrócił w moją stronę? Jest chemia! Jest chemia!
Right. Oh, good. They rigged the door.
Dlaczego nie mogę uruchomić zwolnionego tempa? Mam N jak nic.
Patch in and run diagnostics.
Właśnie impulsem E M P je wyjebałem wszystkie komputery. Nie? Razem będziemy używać? Fajnie. Tak przyjacielsko.
Nothing, nothing.
Trójkąciki z przyjacielem zawsze integrują.
Copy. We're seeing what you're seeing.
Okay. Core temps maintaining. Need to flood the cooling pumps.
Fuck.
Wait.
Poziom opada. Stary, tutaj szybuje do góry.
Levels are dropping.
Poziom bredni.
The steam relief lines have been cut off.
Nie martw się o niego.
What? Stable just a second ago. Trying to reroute.
Czekam, muszę wbić level.
Gideon, core temperature critical.
Dajcie mi się przelogować.
Gideon! Got this.
To jest ważne, kurwa.
We have a level seven event.
Będzie dobry lód, spierdalaj.
Withdraw from the area now.
Kurwa, ktoś mi zajebał lód, no, na evencie w G dwa.
Copy that. Bravo. We're about to go critical. Let's go.
Masa krytyczna, czyli etap, w którym wypada się już odchudzać? Tak? To jest masa krytyczna? <laughs> Joker, to może ty będziesz moim przyjacielem. <laughs> Kurwa, nikt się nie chce bawić. Dlaczego ty biegniesz zawsze z przodu? To jestem bohaterem tej gry, kurwa.
Keep moving.
Nieinteraktywny, pieprzony N P C-cie.
Affirmative, Bravo one. We've got them on the tracker. Copy, Bravo one. Inbound in thirty. Bravo, pressure readings are critical. Get your men out of there now.
You heard the man.
Chyba ich wyjebałem tam.
Keep moving.
Nie lubię strzelać w plecy, no ale... Dlaczego nie działa serdeczne N?
Pressure explosion.
A może to są niewinni pracownicy elektrowni?
This place is going up.
Cholera wie. Gideon nasz pali się do walki. Kurwa, helikopter, jeszcze tego brakowało. Kurwa, i pierdolone drony. Ładnie. Dobra. What the fuck?
Bravo, this is Wraith two three, coming in for a gun run on foot mobile.
The shit!
You're a damn welcome sight, two three.
Kurwa, tu zwolnione tempo dostał, byłbym najszczęśliwszy na świecie.
Circling around to the southeast tower.
Copy that, two three. Come on! Go, go!
No, można strzelać jak jebane kaczuchy.
There's our exfil!
Kurwa! The fucking shit! No, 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 no! Kto tu gra w szachy? Szachmat, wieża na konia! Wieża na konia, kurwa, wali się! Tak bardzo się wali! Ja w pizdu! Tyle zaawansowanej technologii, a zajebał nas beton.
All units, get
No dobrze, że nie suchar.
There he is! Take us down!
Zastąpili psa dronem w tej części, zajebiście!
Atlas team is evacuating.
A nie, to helikopter, jaki duży.
Area is compromised.
Kurwa, jestem tak bardzo G I Joe, że chcę w G.
Get on board now!
Oh yeah! Kochani, dziękuję wam przeserdecznie za tą turbo mega jatę i oczywiście w ramach wisienki na torcie pod wieczorek po tym zacnym daniu. Pora, pora przydzielić co nieco. Przodowanie, tu jest elegancko, szybkie celowanie, to jest, kurde, to jest fajna sprawa, strasznie. Jeden punkcik sprint damy. Dobra, kochani, serdeczna tarcza i do następnego. Trzymajcie się, hejos, BUM!